Cześć wszystkim, z tej strony Karolina, witam się z Wami z powrotem na moim kanale. Jeżeli widzimy się po raz pierwszy, będzie mi super miło, jeżeli klikniecie subskrybuj, będziecie wtedy na bieżąco z każdym moim nowym filmem. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, mam dla Was haul zakupowy z butami w bardzo rozsądnych cenach. Ostatnio jak robiłam zamówienie właśnie na Allegro, czy też kupowałam szpilki, botki i tak dalej, to stwierdziłam, że to będzie idealna okazja, żeby nagrać dla Was właśnie taki stary, klasyczny haul zakupowy, którego nie było na moim kanale, słuchajcie, przez ostatnie 2 lata, aż wstyd się przyznać, więc musicie naprawdę bardzo miło powitać ten film, to wtedy częściej będę kręciła dla Was haule zakupowe. Udało mi się kupić masę fantastycznych butów. Ja w ogóle na Allegro często kupowałam szpilki na jakieś, wiecie, jednorazowe wyjścia, jakieś takie fajne okazje, buty, których po prostu, które będą takie bardziej wystrzałowe. Także udało mi się znaleźć nie tylko właśnie jakieś ciekawe buty na obcasie, ale również będę miała dla Was jesienne propozycje, więc jeżeli jesteście ciekawi, no to bez zbędnego gadania lecimy już prosto do tego, co udało mi się kupić. Zaczynamy. Zaczniemy od tych botków, w których jestem absolutnie zakochana. Są to buty, które kosztowały 199 zł i muszę Wam przyznać, że są naprawdę bardzo porządnie zrobione. Są to botki z ekoskóry, które mają taką grubą podeszwę i pomimo tego, że wyglądają masywnie, to trzeba przyznać, że są lekkie i są bardzo wygodne. Wewnątrz w ogóle mają taki delikatny filc, więc super wygodnie się w nich chodzi. Linki w ogóle do wszystkich rzeczy, które dzisiaj pokazuję w odcinku, zostawię Wam oczywiście w opisie filmu. I tak jak pewnie zauważyliście, są to buty bardzo mocno inspirowane tymi butami z najnowszej kolekcji Bottegi Venety. Natomiast powiem Wam, że one na żywo wyglądają rewelacyjnie i naprawdę ich jakość, pomimo tego, że są z ekoskóry, jest naprawdę super. Bardzo ładnie wyglądają na nogach. Jak je sobie pierwszy raz mierzyłam, to stwierdziłam, że są naprawdę bardzo wygodne, więc jeżeli miałabym wybierać pomiędzy tymi butami a jakimiś takimi, wiecie, z sieciówek, to zdecydowanie postawiłabym na te. Mierzyłam podobne modele w sieciówkach i nie wiem, czemu one były dwukrotnie cięższe, a te akurat mają taką delikatną podeszwę, w związku z tym są wygodne. No i musicie przyznać, że tak samo super wyglądają, a w tym sezonie w ogóle te masywne buty są bardzo mocno na topie, dlatego stwierdziłam, że warto byłoby zaopatrzyć się właśnie w takie oto botki. Druga para to takie typowe oficerki, które trochę przypominają ten najnowszy model Prady, natomiast są one, słuchajcie, krótsze, nie mają trzech kieszeni, tylko mają jedną kieszenię, są tak delikatnie inspirowane I jak je sobie mierzyłam, to powiem Wam, że bardzo zgrabnie wyglądają na nogach. Mimo tego, że to też jest następna taka para butów, która jest, wiecie, w miarę właśnie taka masywna, to bardzo szczupło na tych nogach wyglądają, w fajnym miejscu się kończą, więc też nie skracają łydki. Ja zawsze tego typu buty noszę albo do sukienek, albo do nawet jakichś takich, wiecie, spódniczek, gdzie mam na sobie jeszcze jakieś ciemne rajstopy właśnie jesienią. I te buty kosztowały, z tego co pamiętam, chyba 170 zł. Zerknijcie tylko na tą parę, jaka ona jest przepiękna. Jak je zobaczyłam na aukcji, to stwierdziłam, że to są buty, których szukałam, jeśli chodzi zarówno o kolor, jak i o krój. To są klapki na obcasie w tym takim bardzo modnym w tym sezonie geometrycznym kroju. Mają tak samo fajnie z tyłu ścięty obcas. To też jest trochę taki styl właśnie Bottegi Venety, ale powiedziałabym, że nie do końca, bo tutaj jednak oprócz jeszcze tej siateczki wewnątrz macie zrobiony taki jakby klapek, taką japonkę. Buty bardzo wygodne, z tego co je mierzyłam, są fajnie sprofilowane i ten obcas przez to, że on jest właśnie taki delikatnie ścięty, to też jest wygodny i nie czuć tej wysokości. Bardzo ładnie wyglądają na nogach. No i to, co mi się w nich najbardziej podoba, to zdecydowanie ten kolor. Kolor jest taki, że tak naprawdę beżowe buty zawsze uważam, że da się założyć do wszystkiego i będą pasowały zarówno do jeansów, jak i nawet do takich ciemniejszych stylizacji, praktycznie do każdej sukienki. Także jestem z nich bardzo, ale to bardzo zadowolona i jestem ciekawa, jak będą mi się nosiły. I one kosztowały 125 zł. Jeszcze jedne wyjściowe klapki, które złapałam bardzo spontanicznie. Nie wiem czemu, ale jak je zobaczyłam na stronie, to stwierdziłam, że zobaczcie, ten czub naprawdę wydawał mi się na maksa interesujący i nie mam w swojej szafie ani jednej pary, która właśnie byłaby tak zakończona. Te buty kosztowały 99 zł i powiem Wam, że myślałam, że nie będą jakiejś, wiecie, rewelacyjnej jakości w tej cenie, a jak przyszły i jak je zobaczyłam na żywo, to stwierdziłam, że naprawdę kompletnie nie wyglądają na swoją cenę. Powiedziałabym, że kosztowały przynajmniej kilkaset złotych. Nie wiem, czy Wy też macie takie wrażenie, że one właśnie wyglądają bardzo, ale to bardzo tak elegancko i ekskluzywnie. Dodatkowo ten obcas jest wykładany takimi cyrkoniami, co też fajnie wygląda. No i ten czub robi robotę. To są buty, które zwracają uwagę i są bardzo właśnie takie charakterystyczne. Nie wiem, czy mi uwierzycie, ale ostatnio zorientowałam się, że w mojej szafie nie mam w ogóle ani jednej pary klasycznych czarnych i białych szpilek. Nic. Za każdym razem ostatnio jak kupowałam buty, to wymyślałam z jakimiś kolorami, a potem się okazywało, że nie miałam do czego ich nosić. I ostatnio jak przyszło co do czego i miałam się ubrać klasycznie, to zauważyłam, że nie mam w ogóle ani jednej pary, więc stwierdziłam, że jak już będę robiła zamówienia, no to tak samo wypadałoby zamówić klasyczne czarne szpilki i białe, które zresztą zaraz Wam pokażę.
Te szpilki, które zamówiłam, mają tłoczony taki wzór jakby skóry krokodyla. Natomiast powiem Wam, że to nie jest jakoś bardzo zauważalne. Są bardzo ładnie wyprofilowane, są niesamowicie eleganckie, mają też idealną wysokość obcasa, bo jak się w nich chodzi, to jednak nie czuję, że są to buty jakieś, wiecie, ultra niewygodne, jak na szpilki. Bardzo mi się podobają, no powiedziałabym, że taka, wiecie, klasyka. Kosztowały 99 zł i złapałam je tak samo w odcieniu białym. Dla tych z Was, którzy nie mogą się przekonać do odcienia białego, bardzo Wam polecam. Słuchajcie, białe szpilki wyglądają tak przepięknie z takimi klasycznymi jeansami. To po prostu tak gra kolorystycznie. Właśnie teraz podczas tego Fashion Weeka w Paryżu zorientowałam się, że mi tych białych szpilek brakuje. No i właśnie się na nie zdecydowałam. Oczywiście musi być jedna para szalonych botków. Historia z tymi butami jest taka, że jak je zobaczyłam, to stwierdziłam, że jestem bardzo ciekawa, jak będą wyglądały właśnie takie oto buty, które są zrobione z takiej lakierowanej ekoskóry i takiego, powiedzmy, ala lateksu. No i jak przyszły, to miałam takie całkiem spoko, ale wiecie, bez rewelacji. Natomiast jak je założyłam i jak zobaczyłam, jak one są pięknie sprofilowane, nie wiem, czy będzie to tutaj widać, widzicie to, jak tutaj jest wąsko, to sprawia, że po prostu Wasza noga wygląda ultra szczupło. Są to buty, które przepięknie właśnie formują zarówno stopę, jak i łydki, wyglądają bardzo, bardzo ładnie i są to buty, które tutaj opinają, więc ta kostka wydaje się bardzo, bardzo szczupła. Przepięknie wyglądają do jeansów, bo sobie je mierzyłam do jeansów, jestem ciekawa tak samo, z czym uda mi się jeszcze je zestawić, ale to jest właśnie para tego typu, którą jestem w sumie zaskoczona, bo tak kupiłam je trochę w ciemno i miałam coś takiego, że jak nie będą dobrze wyglądały, to je zwrócę. A teraz powiem Wam, że są bardzo stabilne, no i tak jak Wam powiedziałam wcześniej, wyszczuplają nogi, także jestem z nich zadowolona i zobaczymy, z czym będę je nosiła. Podsumowując, wydaje mi się, że naprawdę udało mi się złapać bardzo fajne buty, w szczególności te pierwsze botki z ala Bottegi Veneta, po prostu jestem w nich zakochana, wyglądają przepięknie, także linki do wszystkich butów, o ile te linki będą wciąż aktywne, zostawię Wam oczywiście w opisie filmu, także sprawdzajcie, czekam na Wasze komentarze i przede wszystkim napiszcie mi, czy chcecie zobaczyć na moim kanale więcej hauli zakupowych, jestem bardzo ciekawa. Dzięki za oglądanie, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!